Siemano, z tej strony Evil i w dupie mam te wasze łapki. Cześć, z tej strony Evil, witam was w kolejnym odcinku z Pokemonów. Jak zwykle jesteśmy dzisiaj na singielu i kilka rzeczy organizacyjnych. Robiłem sobie krótkiego live'a, który trwał około półtora godziny, podczas którego zrobiłem sobie tą farmę apricornów, dlatego wszystkie zadania, które są związane z apricornami, to znaczy w nagrodę, jak będę dostawać jakieś ultrabole czy coś, to po prostu sobie je odpuśćcie, bo no widzicie, mam farmę, nie są mi one już potrzebne. Kolejną sprawą, jaką chciałbym wyjaśnić, to skąd mam tego orba. Właśnie na ekranie pojawił wam się zdjęcie tego, jak walczyłem z bossem, z którego mi to wyleciało. Było to mniej więcej po drodze podczas tego, jak gdzieś szedłem chyba pokopać węgiel, coś takiego bodajże, bo mam dużo węgla, żeby wiecie, te apricorny robić i tak dalej. No i tak, i właśnie w ten sposób otrzymałem e, ten orb. I teraz taka sprawa kolejna organizacyjna. Tutaj było zadanie. Um, zbierz sześć Pokemonów, komenda Pokegive jeden raz. Komenda Pokegive jest nadanie sobie jakiegoś Pokemona. Ja doszedłem do wniosku, że dawanie sobie Pokemona mogłoby być e, sprawą trochę łatwą, bo mógłbym sobie zespałnić jakąś legendę, więc postanowiłem, że postawię sobie trzy obeliski, które muszę napełnić. Ten orb, e, na ten pomysł wpadłem kilka dni temu, a orba wydropiłem dzisiaj, także e, udało mi się, nie jest to jakoś e, zrobione, wiecie, także pod publikę czy coś, no po prostu takie miałem szczęście. Normalnie seria by trwała, trwała trochę dłużej i te zadanie bym robił też zdecydowanie dłużej. E, więc tak, macie ankietę w opisie, którą mam wybrać z tych obelisków, bo z tego mogę zrobić Zapdosa, z tego Moltresa, z tego Articuno. E, kwestia jest taka, że ja nie wiem, jakiego Pokemona byście najbardziej chcieli obejrzeć. Ten jest elektryczny, ten jest ognisty, ten jest lodowy. E, także ja to zadanie zostawiam wam. E, w opisie macie ankietę, wypełnijcie po prostu, zadecydujcie, którego Pokemona mam wybrać. I w dzisiejszym odcinku chciałbym porobić trochę rzeczy. Przede wszystkim, e, skoro zrobiliśmy, znaczy dodałem dwie rzeczy, kolejne zadania. Zrób zombie Gyaradosa i znajdź trzy skamieliny. Wyduj Miltanka komendę Pokeheal, to zrobiłem na live'ie, także jak coś to zapraszam, może jeszcze jest archiwum. Um, tutaj już z tych rzeczy chyba nic nie zrobiłem. A nie, to dobra, to, to już sobie mogę też zadanie usunąć, uznamy, że je zrobiłem z tego względu, iż um, no już właśnie tutaj postawiłem sobie jedną z tych rzeczy z G M, a pozostałe dwie oczywiście usunę, żeby nie było, że sobie dałem więcej niż jedną rzecz z G M A. I w dzisiejszym odcinku e, chciałbym sobie ogarnąć takie mianowicie... Aha, właśnie, jeszcze jedną rzecz wam muszę pokazać. E, mam Master Balla. Jak to się stało w ogóle, co się stało? E, walczyłem z jedynym, jednym, jedynym bossem na nagraniu, znaczy na live'ie i akurat z niego mi poleciał Master Ball, także ogromne szczęście. E, trochę to przyspieszy na pewno łapanie jakichś legend czy coś w tym stylu. E, także ja sobie wezmę może Pokebole moje, jako że udało mi się przerobić e, kamień. Tutaj mam chyba przetopiony tak właśnie kamień. E, to ja sobie z tego zrobię przyciski. Tutaj mam jeszcze e, te dolne części z Pokeballi i gdzieś tu jeszcze mam górne. Aha, już mam W Q. Także ja sobie zrobię jeszcze kilka Great Balli. Nie chcę od razu jechać z Ultra Ballami, żeby nie było za łatwo.
Jak widzicie, są pierwsze, mm, pierwsze pokebole, jakie zrobiłem na tym serwerze, jak nie w ogóle na tym um, Minecrafcie, w sensie, że od czystego. I w dzisiejszym odcinku chciałbym sobie ogarnąć e, przygotowanie na skamieliny, z tego względu, iż e, Pokemony takie ze skamielin wydają mi się dosyć atrakcyjną opcją, więc udam się do najbliższego miejsca, w którym mogę znaleźć kolejne Pokecentrum, e, z którego po prostu wyciągnę sobie książki, e, żeby nie musieć się bawić, wiecie, w te mm, biblioteczki i tak dalej. Przerabianie, po prostu pójdę sobie do e, dwóch Pokecenter, które są w tamtą stronę, a wiem o tym e, z tego względu, iż na live'ie tam byłem. Tutaj są podobno rzadkie Pokemony, nie wiem, czy one są rzadkie, czy silne, raczej nie. Aha, i jeszcze wgrałem shadery, Options Shaders, e, mam shadery, także chwilka, bo zaraz powinny wskoczyć. Mm, done. Okej, tak wygląda świat w shaderach. Zaraz wam jeszcze pokażę, jak wygląda to w dzień. Team set zero. Dawałem sobie G M A, żeby, wiecie, te rzeczy wszystkie poukładać. I tak wyglądają shadery w dzień. Nie wiem, czy wam się podobają, czy opcja grania na shaderach wam się podoba. Jeśli chcecie, żebym grał na shaderach, to też mm, zrobię drugą ankietę w opisie, w której będziecie mogli wybrać, czy gramy na shaderach, czy nie. I co jakiś czas będę zamieszczać kolejną tą ankietę właśnie, żeby e, się dowiedzieć, czy chcecie oglądać świat w shaderach, bo jestem w stanie wycisnąć te kilkadziesiąt F P S-ów, teraz mam aktualnie około trzydziestu, e, żeby grać na shaderach, aczkolwiek nie wiem, czy, wydaje, czy wygląda to lepiej, bo e, czasem załóżmy w nocy wygląda to zdecydowanie gorzej niż tak normalnie. I jeszcze niki Pokemonów trochę gorzej widać. Tam był Cubone. E, Cubone'a ostatnio zabijałem, bo potrzebowałem e, trochę tych... E, do, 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 o, naprawdę? Nie ma tutaj biblioteczek? Myślałem, że będą. Dobra, jak tu nie ma biblioteczek, to idziemy do drugiej, bo jest w tamtą stronę. E, myślałem, że tutaj będą te biblioteczki, a co do Cubone'a, to potrzebowałem ich, jego kości, gdyż woda tutaj epicko wygląda. Potrzebowałem kości, bo mogą się przydać one do przyspieszenia rośnięcia aprikornów. Robi się takie konewkę, czy coś takiego to się nazywa. O, tutaj się jakieś mankeje biją. Ciężej też przez tę modyfikację zobaczyć bossa. Mankey chce z nami walczyć. E, ja wystawię mojego Dratini, który jeśli uderzy, no wygra. Zdecydowanie. Overrage jest za silnym atakiem, żeby przegrać. Czy tutaj są biblioteczki? Hello, biblioteczki. Nie, no nie ma biblioteczek, kurde, no oszukali mnie. Tylko w jednym miejscu są biblioteczki, no straszne. Porażka. Myślałem, że sobie pójdę do dwóch Pokecenter, będę mieć wszystkie biblioteczki, które są niezbędne. A tu lipa. Dobra, wiecie co, ja nie będę w takim wypadku przedłużać. Spotkamy się w momencie, kiedy zbieram wymaganą ilość biblioteczek. Do zobaczenia.
Okej, znajdujemy się już na terenie naszego domku. Ja już pozbierałem trochę tych książeczek. E, wszystkie książki, które zdobyłem, zdobyłem dzięki temu, że polatałem po Pokecentrum, Pokecentrach i pokradłem trochę właśnie, ale z identycznych tych, co ja miałem, e, bo w pozostałych nie było. Ja teraz sobie y, wezmę siekierkę i sobie trochę porąbiemy. Tu był jeszcze jeden quest na pozbieranie każdego rodzaju aprikornów, także on jest wykonany, dlatego już tej tabliczki z zadaniem nie ma, a wykonałem go na live, dlatego e, nie usuwałem jej na odcinku. No tak niestety wyszło. Czasem się tak zdarza. Teraz nie wiem, ile dokładnie potrzebuję e, tego drewna ogarnąć, ale wiem, że dużo. Generalnie śmiesznie wygląda trochę w nocy to e, te shadery, ale zobaczcie, jakie niebo jest epickie. No jest epickie, to trzeba przyznać. E, są plusy i minusy tych shaderów. Ja dzisiejszy odcinek poprowadzę w całości na shaderach, aczkolwiek kolejny już będzie właśnie w zależności od tego, czy wybierzecie gramy na shaderach, czy bez shaderów. E, to wszystko jest waszą decyzją, ta seria jest dla was, ta seria jest o was i w ogóle wy zadajecie mi zadania, wy mówicie, co mam robić, także możecie się cieszyć tym. E, dobra, ja pozbierałem dwadzieścia osiem drewna, nie jestem pewny, czy to starczy, wydaje mi się, że nie powinno, ale dobra, zawsze będziemy mieć jakąś tam ilość i zobaczymy przynajmniej, na ile nam to starczyło. E, tyle, tyle, tyle i tyle. I mamy biblioteczek. O, dużo. Ja potrzebowałem dokładnie tylko piętnastu, także ja nawet nie wiem, czemu e, wyszło mi ich więcej. Może mam kiepską matematykę. Albo po prostu ich tam było za dużo. Albo może odwiedziłem za dużo tych centrów Pokémon. Nie wiem, zobaczymy. osiemnaście, a z jednego Pokecentrum jest sześć, czyli tak. Udało mi się odwiedzić o jeden za dużo, nawet nie policzyłem. Także ten trading machine mi się tu nie przyda, więc na jego miejsce mogę sobie tu postawić, e, znaczy w jego pobliżu mogę sobie postawić te biblioteczki i nikt mi się do tego wtrącać nie będzie. Tak, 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 e, tak. I wiem, że już te chyba są nie, niepotrzebne, ale możemy tam zawsze dołożyć tak, żeby było estetyczniej, to jeszcze tutaj, tutaj, no i tutaj. Zaraz postawimy sobie enchant table, tylko z tego, co teraz ja wyliczyłem, to mi brakuje jednej książki, bo w enchancie trzeba dać jedną książeczkę, także e, dzięki. Ja jedną wyrzucę też, bo mi się nie przyda. E, mamy jedną do enchantu, tylko czekajcie, czy ja pamiętam, jak się enchant robiło. O Boże, ale by była wtopa, jakbym zapomniał. E, gdzie ja mam wallet? Tu mam wallet, dlatego właśnie pieniądze mi się jakoś zebrały. Nie wiem czemu dokładnie, coś zabiłem hmm, chyba, ale głowy nie dam sobie uciąć. No i co? Robimy enchant. Czy tak się robiło enchant? Powiedz, że tak, yeah! Udało się nam zrobić enchancik. Także ja już go tutaj sobie wsadzę do środeczka. Czy ty będziesz na trzydziestym poziomie?
What? What, what, what? Czemu on nie działa? Aha, bo ja muszę jakąś rzecz wsadzić. Dobra, tak, trzydziesty poziom. Coś mi się zapomniało. Jak to razi po oczach te słońce. No, ale generalnie jest fajne. I zgadnijcie, co będę enchantować. No, zgadnijcie, zgadnijcie, kto zgadł, kto już wie, co będę enchantować. Pewnie każdy już wie. A dlaczego łopatę? A dlatego, że będziemy e, sobie w kopalni dzisiaj szukać trochę tych... Um, no, czego? Efficiency, Unbreaking i Fortune. Fortune totalnie bezużyteczna. Będę mieć tylko spam weku, ale zresztą może mogę się zgodzić, może mi to pasować. Tylko ja jeszcze muszę polecić po moją diaksową siekier... Nie, kilofik. Gdzie siekierkę, Evil? Co ty siekiernie, siekierkę chcesz brać do kopalni? Chyba ci pogrzało. Dobra, ale nie będę tego robić na odcinku, bo ja tu mam bardzo dużo e, takich ziomalskich kopalni, także to jest w porządku. E, Co ja mogę tutaj jeszcze zrobić? Widziałem bardzo fajne miejsce w ogóle, w którym... O, o, kogo my tu mamy? No siema, Elektrabas. Lubię oglądać, znaczy lubię Elektrabasa, zawsze mi się podobał, zawsze mnie jarał. Siema, Arbok, czemu ty mnie zaatakowałeś? Na czterdziestym poziomie, patrzcie, Adratini mimo wszystko jeszcze coś mu tam przyładował. Gastly, ty też zginiesz. Na szczała? Może dwa? A, walnij mu tam, niech płacze po nocach. What? Gastly, nieźle ci poszło. What? Znowu mu dobrze poszło. Oglą- zacząłem oglądać Pokemony, są już tak właśnie to, co mówiłem, że zacznę je oglądać. I ewolucja. E, więc zacząłem oglądać Pokemony po angielsku. Generalnie wszystko spoko jak na razie. Nawet mnie to trochę rozbawiło, jak Pikachu nie chciał w pierwszym odcinku iść do Pokebola od Asha. E, no i nie spodziewałem się, że Pokemony są w stanie mnie rozśmieszyć. Wydawało mi się, że no już jestem trochę za stary na Pokemony, ale wiecie, faceci e, są dzieciakami do, do czterdziestki minimum. A ja chyba będę zawsze dużym dzieckiem. No, Hunter, już. Wow, Shadow Punch. Mm, a nie wiem, i tak nie będę ciebie za długo używać, ale ci tego nie powiem, żeby ci nie było przykro. Um, udałbym się do jakiejś kopalni, która jest w tym kierunku, aczkolwiek może jeszcze bym sobie zaczął próbował złapać jakieś startery, bo właśnie miałem tego questa, ogarnij sobie wszystkie startery i Eevee, no i niestety sobie jeszcze tego nie ogarnąłem, ale wkrótce to na pewno zrobię, bo będę mistrzem Pokémon i w ogóle chyba będę kolekcjonować te Pokémony, spróbuję połapać, może zapełnić kilka boksów, możecie mi jakiegoś questa w tym e, stylu zrobić, nie że podpowiadam czy coś, no ale e, no tak, podpowiadam. Tutaj sobie te N P C-ki chodzą, ja nie wiem, czy mnie stać na jakiś rowerek. Siema, przyszedłem cię obrabować i zgwałcić ci żonę. Czy dasz mi za to rower? Mam e, sto dolarów i dwadzieścia dolarów. sto dwadzieścia dolarów. Reflektujesz?
Um, dobra, ty, ty takie rzeczy chcesz i za żelazo mi możesz dać dwadzieścia dolarów. Ja jestem bardziej ciekawy, ile kosztuje cały rower. Nie wiem, czy lepiej się opłaca go składać. E, czterysta sześćdziesiąt dolarów. A ten? New bike. A ten jest jaki? Nie jest new bike. E, mhm, dobra, a ten jest jakiś szybki pewnie. czterysta sześćdziesiąt, tak samo. Ło, tu są trzy nawet. A to już za tysiąc, nie, to za drogo, stary. Nie mam aż tyle pieniędzy, jak będę mieć, to na pewno do ciebie przyjdę, wiesz? I sobie kupimy jakiś rowerek, będziemy sobie jeździć. Bo możemy latać na Pokemonach, ale to też pewnie za niedługo sobie ogarnę jakiegoś latającego Pokemona. E, a jak na razie będziemy sobie po prostu kicać. Kminiłem też nad... Czemu tu jest dżungla? Ja nie lubię dżungli. E, obejdziemy ją tą stroną. E, kminiłem też nad czym ja kminiłem? Evil, przypomnij sobie. Mm, aha, nad butami do prędkości, ale jakoś na razie nie mam weny ich tworzyć. Pewnie w kolejnych odcinkach je sobie zrobimy, bo na pewno ułatwiają trochę wędrówkę, jest szybciej. No i widzicie, nazwy Pokemonów trochę kiepsko widać i to, że są niekiedy shiny, też kiepsko widać. A gdzieś w tej okolicy właśnie ja zabiłem tego Miltanka chyba. Tam jest jakiś ten a, od Pokemonów, te Pokecenter. Łoj! Spadywło mi się. Dobra, podsadzimy się czystym stone'em, a taka szlachta, dlaczego by nie? I lecimy dalej, tam już jest jakaś kolejna pustynia. Generalnie tu wszędzie są pustynie, co mnie niesamowicie cieszy. Ta woda jest tak epicka na, tej, na tych shaderach, jakbym mógł tam sobie... Ło, siema, to jest dobry tank, taki liściasty z tego co słyszałem. Ale nie będziemy go brać. Zobaczcie, czy ta woda nie jest piękna na tej modyfikacji. Jest taka realistyczna, taka, żebym sobie aż popływał normalnie. O, rozwalimy te... A te w ogóle wszystkie krzaki sobie tańczą czegoś, breka, nie wiem. Są pewnie na jakieś nafukane. Pewnie tam jakieś sobie biorą wszystkie, wdychają nie wiadomo jakieś ziele. Albo same produkują ziele. Tutaj Bellsprout. Siema właśnie. O tobie mówiłem, wiesz, Bellsprout, nie musiałeś się odzywać, ale jak chciałeś być na nagraniu, to dlaczego by nie? Tutaj Trapinch, Numele, Diglety i to chyba tyle z tej fauny. O, Magikarp i Poliwhirl bodajże? Chyba tak. E, a propos właśnie Magikarpia będziemy łapać, bo jako mamy, jako że mamy questa, tam Kamerput sobie lata. E, jako że mamy tego questa, to przydałoby się go wykonać. W końcu te questy są po to, żeby je wykonywać. Idziemy sobie na bagna. Na bagnach są zawsze fajne Pokemony. W nocy są Zubaty, Weezingi, o, Magmar. Ja nie wiem, czy to, co mam, ten magny coś tam jest na Magmara, czy na... E, czy na, czy na, czy na, czy na... Mm, Elektra Baza, żeby Electivire'a zrobić. Jeszcze nie wiem, jak się dowiem, to pewnie będziemy nad tym myśleć w kolejnym od-, w kolejnych odcinkach. Aczkolwiek na razie jakoś mi na tym nie zależy tak super, także nie musicie mi pisać, e, co ten przedmiot daje, bo ja sobie to sprawdzę po prostu, do mnie to nie jest żaden problem. E, Kurde, wydawało mi się, że ten, ten, ten to jest Psyduck, ale to tylko tak mi się wydawało niestety. Tam jest jakiś kolejny Pokecenter. Wow, ile ich tu jest. Masa tych Pokecenter, dobrze, że tyle jest. Jak ktoś tak woli sobie chodzić bardziej i zwiedzać całą mapę, niż siedzieć w miejscu, tak jak właśnie ja zrobiłem, no to właśnie dobrze, że tyle Pokecenter się tu wszędzie respi. My zaraz sobie wejdziemy do lasu, co jest super pomysłem z tego względu, iż w lesie są, jest dużo starterów, a ja potrzebuję ogarnąć sobie wszystkie startery. W końcu takie mam zadanie, za które będę mógł mieć super elo pro rzecz. Jak na razie to same Poliwagi, Poliwagi, Poliwhirl i, i wszystkie takie te, ten, ich przemiany. Ale my już sobie wchodzimy do lasu, a w lesie będą Weedle i te drugie, a my potrzebujemy sobie zrobić ich ostatnią formę. Tutaj trochę Primey. Ja zawsze pamiętam, że jak grałem w Fire Red, to właśnie e, Mankeya łapałem, bo wydawało mi się, że jest silnym Pokemonem, a na pewno jakimś tam pomocnym był na start. Później go jakoś super nie expiłem, ale tak na sam start zawsze był dobry. Jako ty Pokémon typu walecznego bodajże. A, Abra, tak, dokładnie. Waleczne chyba są dobre na... Nie, nie wiem na co są dobre waleczne, na psychiczne bodajże. Tak mi się wydaje. Wiecie, no tacy nerdy zawsze dostają od takich siłaczy, czy tam osiłków, ja nie wiem jak to się mówi. Osiłek mi się zawsze z posiłkiem kojarzył. O, już koniec lasu. Ten las jest spoko, ale tak generalnie przez te shadery trochę kiepsko mi się tu Pokemonów szuka. Nie będę najlepszym Pokemon, ten, mistrzem Pokemon na tych shaderach, aczkolwiek są ładne. Tylko wiecie, nie zawsze ładny jest funkcjonalny, no i niestety e, Kotone, nie, nie jesteś potrzebny. E, niestety to nie zawsze jest tak kolorowo, jak na łazarskim <laughs> rejonie, lol. Dobra. Mm. Co my tu mamy w tym lesie? Bo jak na razie mało Pokemonów. Liczyłem na jakiegoś startera sobie wyłapię, ewentualnie dojdziemy do jakiejś wody i na wodnym terenie znowu będą jakieś squirtle czy coś w tym stylu. A co się okazuje? E, rzeka jest i slow poki są, tak? Slow bro i slow poków niestety nie ma, ale slow bro też w porządku Pokemony. Jakoś nigdy mi się super nie podobały, poza tym ich przemianą tego Kinga bodajże, nie wiem, slow, slow Poking, nie wiem. Wiecie o co chodzi, ten taki ziomek co mówił i tam gadał o Articuno, Zapdosie i Moltresie w kinówce z Pokemonów. Nie wiem, czy ktoś oglądał chyba tą pierwszą a propos tych ptaków legendarnych, coś takiego. Nie, to nie była pierwsza, pierwsza była z Mew chyba i Mewtwo. Ale głowy sobie też nie dam uciąć. O, i wyjście na jakieś e, ładne Lądy. Akurat tutaj byłem i obrabiałem to wszystko, w tym, w tym Pokecentrum byłem. Jakoś mi się tak złożyło. No i zachodzi słońce, a zaraz zobaczycie, jak wygląda noc. Strasznie szaro. Tak trzeba przyznać, że smutno to wszystko wygląda w nocy, jeśli chodzi o te shadery, ale też nie piszcie mi, że mam wgrać jakieś inne shadery, bo próbowałem, owszem, ale coś mi przestaje łapać w ogóle, przestaje mi... O, Kakuna, ale ja potrzebuję Weedla właśnie, Weedla, Weedle, siema. Walczysz? Proszę, walcz. A, Dratini is unable to battle. E no, Weedle, nie uciekaj, please. Mm. Nie, zabiła go Kakuna, ale tu będzie jeszcze jeden. To ich się zabiją, o ile się zabiją w ogóle. Ile to jeszcze potrwa? Nie widzę tego wskaźnika przez to właśnie, że tu jest... A, te shadery wyłączają totalnie całkowicie te wskaźniki. Tu jest kolejna Kakuna, ale to trzeba mieć pecha, nie? Gonisz Pokemona i on idzie na pewną śmierć. Smutne. Tak bardzo mu zależało, żeby nie był nasz, że wolał sobie się zabić. No pozdro. A ja bym tylko rzucił w niego Pokebola, czy tam Ultra Bola, Great Bola. Byłby szczęśliwy. O, sam mnie zaatakował. Świetnie. Pokemon, Bug, Bug i Pokeball. Rzucimy na razie w ciebie Pokebola. Masz piąty level. Nie powinieneś być zbyt wymagającym Pokemonem. Mam nadzieję, że nie będziesz. No i co? Mhm. Dawaj. Dawaj, złap się do Pokebola. O, patrzcie, on nawet na drzewie był. To jest jakiś drzewny Weedle. A, znowu mu się udało uciec. I nawet nas zatruł, lol! Co to za trujący Pokémon, piąty level. O Boże, ale mi krzesło skrzypi. Muszę sobie kupić w ogóle nowe krzesło i od razu tą matę masującą na niego. Jak coś właśnie a propos maty masującej, zapraszam was do zagrania w, w gry, które macie w opisie, te z reflinków. Bardzo by mnie to uradowało, gdybyście zechcieli wyrazić taką chęć zagrania ze mną. Oczywiście możecie też potwierdzić maila. No i co, w sumie tyle. Tak często o tym mówię i tak bardzo rzadko ktoś w ogóle na to wchodzi, nie że coś narzekam. Ale tak tylko informuję, bo chyba nie wiem, czy część z was myśli o tym, że no dobra, ty tak dużo gadasz, to pewnie część się ludzi rejestruje, to ja nawet nie będę mówić. A tu tak się niestety nie, tak niestety nie jest. Czasem tam się jedna osoba zarejestruje, odezwie coś do mnie, ale więcej raczej nie. No i super, mamy e, jeden down to go. Nie wiem, co to za bardzo znaczy. Um, chyba chodzi o to, że niestety on jest siódmym, siódmym Pokemonem, dlatego zostanie przeniesiony do Pocket Center. Cześć Rattata. Nie widziałeś może jakiegoś twojego kolegę Caterpie, czy coś takiego? Bo ja aktualnie potrzebuję jakiegoś Caterpie, albo jakiegoś innego startera. Startery, chodźcie do mnie. Tam Gastly taki sobie przerażony, znaczy przerażony, przerażający. Wow! Siema Dragonair.
Ja bym chciał, żebyś ty był mój. Wiem, że mam już jednego, aczkolwiek... Nie, wiesz co? Ty będziesz wolny. Zostawiam cię. Gorzej jak się okaże, że on był shiny czy coś i ja przez to, że tu jest tak szaro, teraz to nie widzę. Ale nie, zwracam ci wolność. Mimo wszystko będziesz wolny. Nie będę z tobą walczyć, po prostu bądź szczęśliwy. Mm, no. I to chyba by było na tyle, co stąd można wyciągnąć. Nic więcej tu się ciekawego nie pojawia. A możemy jeszcze iść tędy, chociaż w sumie mógłbym już ustawić dzionek, bo tak trochę tej nocy już było, owszem, więc... Eee, team set zero, haha. No i od razu lepiej, od razu jaśniej i będzie pewnie więcej Pokemonów się respić. Co to mnie zaatakowało? Raticate. Raticate, dlaczego ty mnie zaatakowałeś? Życie ci niemiłe, czy co? Chyba zdecydowanie życie mu nie było miłe. I w sumie fajnie, że ten Dratini ma Dragon Rage'a, bo gdyby go nie miał, to byłby takim bardzo słabym Dratini. Generalnie, ło, patrzcie, tam jest ten rekin, mnie on się zawsze jarałem się nim. Um, zawsze Dratini są słabe, tak mi się wydawało, a ten jedyny atak to jest coś, co on bije. I to bije całkiem sporo, bo to nieważne, czy ma duży S P atak, czy nie. Zawsze te czterdzieści wyciśnie. Siema, Litwick. A, przywitałem się z tobą, a ty chcesz ginąć. Stary, myśl trochę, please. Dobra, tutaj jest ta bombka taka dziwna. Balonik bardziej taki. Nigdy nie podobał mi się ten Pokémon. Nigdy nie uważam, że jest on silny. Latarnia lepsza. Okej, dobra, ja sobie przepłynę na drugą stronę. Patrzcie, jak tu wszystko epicko w tej wodzie wygląda. No, aż chcę się zanurkować, a tu jeb, ciemno, nic nie widzisz, nic, żaden. Ale tak to normalnie, tak to super widać, nie? A tu nagle dół, ciemno, nic. Do góry jeszcze coś zobaczysz, ale w dół, no bezkresna pustka. Jakby pływał z zamkniętymi oczami. Hmm. Sharpedo, co tam u ciebie? Pewnie nic ciekawego się nie dzieje. No, sobie tak wypływasz na powierzchnię, lol. Jesteś taki bezużyteczny na takim suchym terenie. O, Nidoran, siema. E, oraz Rapidash, który jest zwykłym Pokemonem. O, pierwszy starter. Kingler, czemu mnie zaatakowałeś, stary? Byłem pokojowo dla ciebie na nastawiony. A tak będzie musiał Dratini wbić kolejny level. O, albo nie wbije, patrzcie. U Litwik będzie ciężko, Hex spróbujemy. Nie wiem, czy to coś bije. O, tak bije, to świetnie, bo... A w sumie to jest Pokémon duch, także... Także nie dziwne, że ataki z typu duch biją. Eee, gdzie ty jesteś, Squirtle? Squirrel. Dobra. Ehm, Scratch. Nie chcę mu zadać jakoś super D M G, żeby go nie zabić.
Boję się, że mi krytyk wejdzie. Jeszcze dwa razy go uderzę. A, nie, nie będę go bić drugi raz. Podpalę go. A, i tak jak sądziłem, miejmy nadzieję, że on nie jest podpalony. Wrzucimy Great Balla i powinien być nasz. <laughs> Teraz tylko oczekiwanie. Coś tu za emocjonujące. A, jednak uciekł. Czemu uciekłeś, stary? Great Ball. Fajnie, jest niebieski, ty jesteś niebieski, ja lubię niebieski. Pasujecie do siebie. Będziesz mój. Obiecuję ci to. Prędzej czy później na pewno będziesz mój. Chyba że mnie strasznie wkurzysz. Ale nie, nie powinieneś mnie strasznie wkurzyć. Łap się do Ultra Balla. Jak nie chcesz do niebieskiego, to złapię cię do czarnego. Wiem, że bardziej epicko wygląda, więc może się do takiego nadajesz. Może jesteś stworzony do Ultra Balla. Co o tym sądzisz? Squirtle? Tak. On woli być złapany w Ultra Balla, tak jak mówiłem, udało nam się go złapać. Zazwyczaj jest tak, że czasem jeśli za długo trzeba czekać, to właśnie jest moment, w którym on się złapał. Także ja mam taką e, taktykę, czekam jakąś ilość czasu. Wyglądają właśnie te Pokemony. E, to jest Pokemon Fearow, który atakuje ludzi. Jako ten... Um, czekajcie, chwilę muszę pomyśleć. E, te pan... E, P J nie atakują, a ten akurat atakuje Heal Ball, czyli jeśli złapiemy Pokemona, to go chyba uleczy. Właśnie, i tak jak mówiłem, Spearow... E, nie, Slowpoke mnie zaatakował, serio? Serio? Ty? Nawet ty przeciwko mnie. Slowpoke. Zawsze mi się wydawał głupim Pokemonem. Takim ociężałym, trochę podobnym do e, leniwca. Ale najbardziej chyba przygłupim Pokemonem był Psyduck. Tylko nie jestem pewny, czy tylko ten od Misty był taki głupi, e, czy reszta też. Dobra. Wiem, że to nie jest za dobry pomysł. E, duch ty, wodno-duchowy na... E, o, patrzcie, Piczu. Piczu, ja cię potrzebuję, ziomeczki. O, jaki malutki Piczu, ja chcę tego najmniejszego, Shinx. Nie ciebie. Ja chcę tego malutkiego Piczu. Piczu. Dobra. Ty nie jesteś ten najmniejszy, zabiłeś tego najmniejszego. E, a wracając do tematu, to mówiłem o tym, że e, ognisto duchowy nie jest najlepszy na e, Pokemony typu... Um, Pokemony typu wodnego, bo Slowpoke jest wodny, aczkolwiek nie wiem, czy on ma za dużo wodnych. Chyba jest wodny. Wydaje mi się, że powinien być wodny. Fearow to jest w ogóle naj, najłatwiejszy Pokemon do złapania latający, taki wiecie, na którym można latać. Także nie będę go łapać, spróbuję sobie może... O, jest Pichu, także został nam jeszcze tylko Raichu do złapania. Szkoda, że tego małego Pichu tutaj nigdzie nie ma, zabił go niestety. Zły, zły mój Pichu. E, ale tamten mały był epicki, a taki malutki, słodki Pichu. Nie dość, że Pichu sam w sobie jest malutki, e, to jeszcze przez to, że był z natury mały. Oj.
To był taki naprawdę epicki. Na początku myślałem, że to to tutaj o, to to jest ten. Wiecie, to co przed chwilą tam z tego miejsca wyciągnąłem Great Balla, no nie, znaczy Heal Balla, niestety się myliłem. Rhyhorny, także mało interesujące, czy Riodony, ja nie wiem za bardzo, nie rozróżniam tych Pokemonów, wiem, że są różne, aczkolwiek jak dla mnie są tak zbliżone. Mm. Cóż my tu na tej plaży możemy jeszcze znaleźć? Na plaży zazwyczaj się respią wodne, fajne Pokemony. Aczkolwiek nie wiem, czy w tym miejscu jakiś fajny zespią. Tam jest Mareep. Mareep ma chyba już ewolucję tutaj w Ampharosa, także nie jest taki bezużyteczny, jak był wcześniej. A Ampharos jest całkiem ładnym Pokemonem, podobał mi się zawsze. Taki, taka owieczka, taka później nie wiadomo co to jest, ale też jest dalej ładna. Mm, dobra, ja już tutaj chyba nic ciekawego nie będę robić w tym dzisiejszym odcinku, także ja już się raczej go będę kończyć. W kolejnym odcinku na pewno będę już mieć kilka skamielin, o ile nie będę na tyle leniwy, że nie będę ich robić. Ale jeśli jednak będę na tyle leniwy, to was za to już z góry przepraszam. Więc tak, w komentarzach, znaczy w opisie macie trzy linki. Jeden jest do rejestracji, żeby ze mną zagrać, do którego serdecznie zapraszam. Eee, I mam nadzieję, że się zarejestrujecie. Drugi link to jest do tego, żebyście wybrali, e, w który kamień mam zostawić, którego Pokemona mam zrobić, czyli Moltres, Articuno oraz Zapdos. Jeszcze raz powtarzam, Moltres jest ognisty, Articuno jest e, lodowy, a Zapdos jest elektryczny. Oraz trzeci link, czy mam grać na shaderach takich tutaj, jak widzicie, o, e, czy może mam grać po prostu na e, zwykłym teksturpaku z Pokemonów i tak dalej, e, na którym takich epickich efektów nie ma, aczkolwiek lepiej wyglądają e, Pokemony, łatwiej je rozróżnić i tak dalej. Kwestia jest tego, jak wy oceniacie mm, te shadery, czy podobają wam się, czy nie, i wybór należy do was. Także to by było na tyle z mojej strony. E, Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Zapraszam też do kolejnych odcinków. No i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa.